Dzień dobry, jest czwartek, 23 czerwca, minęła godzina 14. Konrad Moreno, zapraszam do studia Lotto. Ci z Państwa, którzy grają w Lotto, wiedzą, że jeśli mamy kumulację, to do wygrania mogą być nawet dziesiątki milionów złotych. Ale w Lotto warto grać też wtedy, kiedy gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to 2 miliony złotych. Taka właśnie wygrana padła tydzień temu na zakład zawarty online. W dodatku nowy Lotto milioner zaufał swojemu szczęściu i zagrał na chybił trafił. W sumie w Lotto na zakłady zawarte online padło już 10 szóstek. Gratuluję wszystkim zwycięzcom. A teraz pora na wygrane w losowaniach Multi Multi Kaskady. Na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. Do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Czyli zamiast 1300 zł można wygrać 1950 zł. A jeśli chcą Państwo grać o więcej, wystarczy zagrać z plusem i zwiększyć stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 14, 44, 70, 9, 29, 66, 57, 37, 32, 34, 61, 75, 12, 20, 27, 69, 68, 53, 80, 47. Liczba 47 jest plusem. Zwycięzca dzisiejszego losowania Lotto z pewnością będzie miał bardzo udany wieczór. Trafienie szóstki może mu dać wygraną wartą nawet 4 miliony złotych. W Lotto można grać systemem i dzięki temu zwiększyć swoją szansę na wygraną. Informacje o grze systemowej znajdą Państwo na lotto.pl. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby cieszyć się z wygrania aż 250 tysięcy złotych. Takie pieniądze trafiły już do ponad 430 graczy. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 1, 10, 18, 11, 4, 9, 3, 22, 15, 7, 5, 20. Ze wszystkich gier Lotto największe pieniądze można zdobyć w Eurojackpot. W Polsce aktualny rekord to ponad 206 milionów złotych. Jutro będzie szansa na kolejną wysoką wygraną, bo do zdobycia jest 230 milionów złotych. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby wejść do gry o te miliony, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Powodzenia! Dzisiaj, jak prawie w każdy czwartek, nie może zabraknąć Państwa w punktach Lotto. Już dzisiaj witamy nową edycję zdrapki Krzyżówka XXL. Do zdobycia jest 10 głównych wygranych po 150 tysięcy złotych i wiele innych wygranych niższych stopni, na przykład 10 po 20 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to 57 milionów 700 tysięcy złotych. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach znajdą Państwo na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw przypomnę wyniki losowań Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi.
14, 44, 70, 9, 29, 66, 57, 37, 32, 34, 61, 75, 12, 20, 27, 69, 68, 53, 80, 47. Liczba 47 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich 12 liczb. 1, 10, 18, 11, 4, 9, 3, 22, 15, 7, 5, 20. Najwyższa wygrana w Superszansie to 2 miliony złotych, ale do wygrania jest też 100 tysięcy złotych. Żeby cieszyć się taką właśnie wygraną, trzeba trafić 6 z 7 cyfr w aktywowanym numerze Superszansy. Takie szczęście miało już ponad 140 graczy. A w pierwszym dziś losowaniu Superszansy padły następujące cyfry. 8, 5, 6, 7, 1, 3, 9. Gratuluję wygranych. Przez internet zagrają Państwo nie tylko w Lotto i Lotto Plus, ale też w inne gry Lotto. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić odpowiednią kwotą, wybrać grę i zagrać. Takim sposobem gra już ponad 850 tysięcy osób. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale my widzimy się jeszcze dziś o godzinie 21:50. Wieczorne losowania można oglądać m.in. na antenie TVP3. Miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 230 milionów.